Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym biegu z okazji Konstytucji trzeciego maja. Już za chwileczkę pierwsza kategoria tego biegu, za chwilę oficjalne otwarcie dzisiejszej uroczystości, dzisiejszego świętowania tutaj w Parku Tysiąclecia. Ja serdecznie Państwa bardzo, bardzo gorąco witam w imieniu burmistrza miasta i gminy pana Konrada Antkowiaka, Centrum Kultury i Rekreacji we Wschowie. Chciałbym serdecznie podziękować komendantowi oraz policjantom z K P P Wschowa. Dziękujemy serdecznie za Waszą obecność. Witam serdecznie pana Janusza Koniuszkę. Dziękujemy panie Janku również za pomoc, za wsparcie. Dziękuję wszystkim tym Państwu, którzy się zaangażowali. Dziękujemy spółce komunalnej. Dziękujemy również naszym sponsorom, których za chwilę będziemy wymieniać. Pan Mikołaj, dyrektor Szkoły Podstawowej w Wesołej Sieni, poprowadzi te zmagania sportowe. Gdzieś dyrektor tutaj był, spoglądam, szukam. Pewnie zaraz podejdzie do naszego tutaj namiotu wipowskiego i rozpoczniemy ten wyjątkowy, ten ważny bieg. Pan burmistrz z nami jest, jest również z nami pan radny Krzysztof Kola, wiceprzewodniczący Rady Miasta Gminy Wschowa. Nie wiem, panie Mikołaju, czy my się widzimy, czy mamy jakiś kontakt ze sobą. Powiem krótko, halo wieża.
Tylko mnie wyłączyli.
Szukam, szukam, wieża nie odpowiada, więc nadal robię pościg i szukam pana Mikołaja. Czy pan Mikołaj już z nami gdzieś jest? Jest, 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 jest pan dyrektor. Jest tutaj przy mnie. Panie dyrektorze, to cóż, próbujemy.
Moi kochani, witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Za pierwsza, zapraszam pierwszą grupę wiekową, dzieci przedszkolne, na start. Za chwilę rozpoczniemy bieg, poczekamy jeszcze na pozostałych. Kochane przedszkolaczki, chciałbym, żebyście popatrzyli w tej chwili. Widzimy tam harcerza, harcerkę. Harcerka nam pokiwa. Widzimy tą dziewczynę? Tam z przodu. Będę bardzo prosił rodziców, żeby się cofnęli za linię drzew. Na moją komendę, a moją komendą będą następujące komendy. Gotów? I następnie uderzenie. Na ten sygnał biegniemy za tą miłą koleżanką aż do leja. Staramy się, moi kochani, biec spokojnie, bez nerwów. Chodzi o to, żeby każdy z was ukończył bieg. Dobrze? Dziewczynki, bardzo bym poprosił, żebyście przeszły. Przejdźcie tak, bo nie chciałbym, żeby któraś poszła. Chodź, chodź.
Stańcie tutaj. Czy mamy jeszcze jakichś przedszkolaczków, którzy jeszcze gdzieś zaginęli w akcji? Nie ma, tak? Dobrze. Jeszcze ktoś biegnie, to czekamy. Przypomnę tylko, że dzisiejsze biegi mają charakter okolicznościowy. Nie ma dzisiaj zwycięzców, nie ma przegranych. Dzisiaj są wszyscy wygrani. Każdy uczestnik, który dzisiaj biegnie, otrzymuje pamiątkowy medal i to jest dzisiaj najważniejsze. Dobrze? Czy jeszcze na kogoś czekamy? Wszyscy już są? Dobrze, moi drodzy, ja za chwilę zabiorę tą taśmę, żeby się nikt o nią nie potknął. Stoimy. Zabieramy nóżki. O! Taśmę odłożymy na bok. Wszyscy gotowi? Tak, ale słabo. Gotowi? Głośniej. Świetnie. Prowadząca bieg gotowa? Świetnie. Uwaga. Dopiero na uderzenie tych deseczek startujemy, tak? Gotów? Tak! I biegniemy! Śmiało!
Zapraszam uczniów w wieku osiem do dziesięciu lat tutaj do nas na linię startu. Za chwilę rozpoczniemy kolejny bieg na dłuższym dystansie czterysta metrów, kochani. To jest bieg wokół tego stawu. Po ukończonym biegu biegamy bezpośrednio do leja i tam otrzymacie pamiątkowe medale.
Igor! Filip! Igor!
Bardzo bym prosił w tej chwili o zejście z trasy biegowej. Mam też prośbę, jak biegniemy, uważamy tutaj na tym asfalcie, żeby się gdzieś nie potknąć.
Igorek, przygotuj się!
Dobrze?
Oliwia, idź przy Magdy, idź obok Magdy stań.
Czy wszyscy uczniowie w wieku osiem do dziesięciu lat już do nas dotarli na linię startu?
Igor!
Drodzy uczniowie, tak jak mówiłem przed chwilą, nie liczy się, kto będzie pierwszy, drugi, trzeci. Dzisiaj nie ma zwycięzców, wszyscy są wygranymi. Wygranymi jesteście wy, bo jesteście dzisiaj na tym biegu okolicznościowym. Także spokojnie, bez nerwów. Moi drodzy, dwie komendy. Komenda gotów, następnie uderzenie tych klapeczek i biegniemy. Czy pytania? Świetnie. Myślę, że możemy rozpocząć. Mały kroczek do tyłu. Gotów.
Dawaj, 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 Oliwia, dawaj!
Tak?
Będziesz miał ładny portrecik. Madzia, dawaj!
Że może tam
Dawaj, Madzia, dawaj!
i już idziemy, już idziemy, spokojnie,
Dawaj, Madzia, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej!
już idziemy, spokojnie, spokojnie. W leju już nie biegamy, w leju już nie biegamy. Powolutku zbieramy do dziewcząt, dziewczyny z grupy strzelców.
Super, przejdź tam.
Słabe te oklaski.
Gratulacje. Gratuluję. Piona. Dawaj, Frano.
Świetnie, do końca, do końca. Tutaj.
Zosiu, super.
Idziemy po medal, brawo.
Piona.
Gratulacje.
Spokojnie!
Super. Już ci daję. Medal. Nie? Mamy, proszę. Co? Jeszcze tylko piona.
Drodzy Państwo, okolice startu zapraszam młodzież w kategorii wiekowej jedenaście trzynaście lat.
Piona. Super.
Będzie kolejny bieg na dystansie czterystu metrów.
Pięknie. Piąteczka.
Mamy.
Piąteczka. Piąteczka.
A na linii startu gromadzi się kolejna grupa wiekowa, uczniowie jedenaście trzynaście lat. To cóż, myślę, że możemy powoli zaczynać kolejny bieg. Drodzy uczniowie, dwie komendy gotów. Strzał i biegniemy. Spokojnie zaczynamy, żeby ktoś się nie potknął. Gotów?
Artur, Vanessa, Nikola, biegnij!
I już powoli widoczni są pierwsi uczestnicy biegów. I drodzy Państwo, już na linii mecie, mety mamy pierwszych uczestników. Brawo dla Was! I już zwalniamy, zwalniamy chłopaki.
Nikola, Vanessa, biegnij!
Drodzy Państwo, przed nami kolejny bieg na dystansie czterystu metrów. Grupa uczniów starsza, mianowicie kategoria czternaście piętnaście lat. W tym dystansie rozpoczniemy już biegi na dłuższych dystansach osiemset i tysiąc dwieście metrów.
To cóż, drodzy Państwo, myślę, że możemy wystartować ostatni bieg dzisiejszych uroczystości biegów Konstytucji trzeciego maja. Trzy kółeczka, bardzo proszę serdecznie gości o zejście z tras biegowych. Gotów?
To Jezu.
I pierwsze czterysta metrów za naszymi biegaczami. Za chwilę uczestnicy biegu rozpoczną drugą pętlę.
To teraz podkręcamy. Drugie kółko podkręcamy.
Panie Janku, brawo dla pana. I prosimy o drugie.
A spróbuj.
Uwaga, za chwilę trzecia pętla.
Się dziać, nie? Dajcie trochę tym kibicom radości. Trochę bardziej. Dawaj, Karol. Mój plan treningowy zdaje egzamin. A ty mówisz, że nie, że nie zdaje.
O, teraz kibicujemy.
<clears throat> Drodzy Państwo, już na horyzoncie mamy uczestnika, który kończy bieg. Gromkie brawa!
Dawaj, Szczepan, końcowa!
Karol, uważaj!
Brawo, Szczepan! Brawo, Karol!
W końcu na podium!
Brawo!
Udało ci się, dajesz, Krzysiek!
Dawaj, dawaj, dawaj!
A jeszcze to trzecie może machnę.
I witamy kolejnych uczestników kończących bieg.